Siema, tu Daxonowy. Sorry za już naprawdę długie nienagrywanie, ale szykuję się do drugiego kanału Daxonowy Wideo, gdzie będę nagrywał z GoPro i gdzie właśnie będę się pokazywał. No ale co? Lecimy. Teraz filmy będę chciał, żeby trochę, no tak codziennie czy co yy, jeden dzień, żeby wrzucać, no bo naprawdę długo nie nagrywałem, ale lecimy. Live, oczywiście przypominam, który będzie już na drugim kanale, Daxonowy Wideo. I będzie seria Minecraftowa, seria z FNAFa, będzie seria z G T A, ale oczywiście wszystko na drugim kanale. I też na drugim kanale będę nagrywał tak normalnie. Lifehacki albo też yy, rzeczy, jak zbudować, poradniki różne. Na razie leci dobrze. No i pierwsza przegrana.
Jeszcze tą ostatnią rundkę i kończymy. Jutro spróbuję też coś wrzucić, a jeżeli nie, to pojutrze. Nagram na świeżym powietrzu, tak jak pisała mi pani. Tylko że po prostu teraz nie mam y, jak. Ale nagram na Daxonowe wideo, nagram film właśnie y, ze świeżego powietrza. Jak coś będę robił na dworze. I nawet wiem co. Może ktoś pamięta, co kiedyś mówiłem. Może nie. I elo ogniowy. Yy, wiedziałem, że dużo filmów nie wrzucałem, ale teraz masz co oglądać. Będę wrzucał dużo filmów, a więc wszystkiego dobrego, ogniowy. Jak coś, to jeszcze na Daxonowe wideo nagram z tobą jakiś film. No i zapomniałem pójść na środek. No i przez to już koniec. A więc na tym skończymy ten odcinek. No i na razie. Cześć!
Make it move, make it groove. It's so hard, I